A jeżeli mówimy o otwieraniu banku, co ja wiem o otwieraniu banku? Nic nie wiem o otwieraniu banku. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Dzisiaj mam bardzo ciekawy temat. Jak pewnie pamiętacie, w styczniu ruszyłem z akcją jak to było? Droga od miliona. Czyli na jednym z moich kont firmowych odłożyłem pewną kwotę finansową, czyli w tym wypadku 1 000 000 złotych i zacząłem tę kwotę inwestować w różne miejsca. Natomiast jak się okazało, nie jest takie proste, jakby się okazało, ale to za chwileczkę wyjaśnię dlaczego. To jest też taki bardzo ważny element, że inwestować i pieniądze w różne miejsca jest dość łatwo, a natomiast inwestować pieniądze w miejsca, gdzie mamy jakąś przewagę, wcale nie jest tak łatwo. I wyjaśnię to na kilku przykładach. Połączymy się też z moim komputerem, gdzie pokażę parę rzeczy o tym, co robię, jak robię i dlaczego to jest takie istotne i dlaczego jeszcze nie udało mi się zainwestować tych pieniędzy w dobry sposób. Jestem zaangażowany w kilka firm. Jedna z nich to jest Cool Guys Capital, który otworzyliśmy niedawno i to będzie też element do naszej rozmowy tutaj. Akademia, która ma w tej chwili kilka inicjatyw, które dość dobrze działają i która generuje dobre pieniądze, nie mogę narzekać. I też parę innych firm. Natomiast, żeby zrozumieć, dlaczego to inwestowanie jest takie proste, musimy to rozrysować za pomocą oczywiście Google Sheets i właśnie teraz to zrobimy. Dzielimy moje miejsca, gdzie inwestuję, na trzy grupy. Więc teraz tak, najmniej zadbaną opcją jest mój prywatny kapitał, bo to teraz też jest o tyle istotne, że ja w tej chwili jestem na etapie przygotowania do zakupu domu, więc spora część pieniędzy, które posiadam, idą właśnie w tym kierunku. Natomiast mam też oczywiście nadwyżki jakieś i to, co w tej chwili robię ze swoimi pieniędzmi, nie jest bardzo skomplikowane, czyli część z tych pieniędzy jest w nieruchomościach, a dokładniej w jednej <laughs> nieruchomości. Mamy też oczywiście gotówkę w różnych miejscach, niedostępnych dla ludzi również i też dla osób, które pytają, tak, jest też część, natomiast bardzo mała część w krypto. Jestem wielkim fanem tej technologii, natomiast nie na tyle wielkim fanem, żeby mieć tam 100% swojego kapitału, natomiast inwestuję w pewne rzeczy, nawet to nie są żadne porady inwestycyjne w żadnym wypadku, natomiast w tej chwili raz, dwa, trzy, cztery, jest 6 produktów związanych z krypto, w które mam zaalokowane swoje pieniądze. Trzy pierwsze to są dość znane, Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, a trzy kolejne to są takie małe bety, firmy, które moim zdaniem mają większą szansę, żeby się udały, natomiast to jest tylko zgadywanie. Jeżeli chodzi o prywatne zarządzanie kapitałem, to jest bardzo proste. Natomiast pojawia się problem w tych innych miejscach, Akademia i Cool Guys Capital. Więc w Akademii przygotowaliśmy, co pokazywałem jakiś czas temu, 1 000 000 złotych na różnego rodzaju inwestycje. To nie są moje prywatne pieniądze, to są pieniądze mojej firmy odłożone na takim specjalnym koncie, które służy do inwestycji. Teraz część tych pieniędzy, prawdopodobnie 50%, będę przerzucał do Cool Guys Capital. To jest firma, którą założyliśmy z Mariuszem Hojdą, która będzie miała swoje portfolio. I na początku my chcemy inwestować swoimi pieniędzmi, może z czasem pieniędzmi inwestorów. Natomiast to jest temat na kiedyś, na przyszłość. Więc w tej chwili mamy tak, że będziemy te pieniądze alokować w giełdę, na czym zna się Mariusz. Będziemy wkładać to w nieruchomości, mości i oczywiście odrobinkę ustaliliśmy jakąś tam pewną część w krypto. Będziemy oczywiście się dzielić informacjami, co robimy, natomiast tak jak mówię, Cool Guys Capital nie jest otwarte dla publicznych inwestorów, to są bardziej nasze pieniądze, które będą obracane w formie takiego funduszu, ale prywatnego, nasze prywatne pieniądze. No i teraz dochodzimy do akademii, gdzie załóżmy nawet przy takich dobrych wiatrach zostaje 500 tysięcy złotych na inwestycje. I teraz to jest istotne, ta kwota nie jest wcale taka prosta do wydania, bo dam przykład. Otworzyliśmy ostatnio coś takiego jak Akademia Inkubator, gdzie bierzemy firmy, które chcą wystartować, albo firmy, które są na początkowej fazie, wkładamy trochę pieniędzy i pomagamy je rozwijać. Natomiast to nie są firmy, w które my możemy włożyć 100 tysięcy złotych, bo to są firmy, które są na początkowej fazie. One nie potrzebują 100 tysięcy złotych, bo osoba, która będzie tą firmą zarządzała, nie będzie wiedziała, co z tym zrobić. Ta końcówka, Akademia Psychologów, przeglądarka kursów, portal dla prawników, Content Machine, Membership Machine. Prawdopodobnie z tych wszystkich projektów może 2 albo 3 wyjdą długoterminowo, mam taką nadzieję. Natomiast też każdy z nich potrzebuje na start może 10, 20, może 30 tysięcy złotych. Więc około 100 tysięcy złotych zostanie tutaj włożone i to tyle. I nie mamy tych pieniędzy za bardzo gdzie wkładać. I teraz oczywiście pojawiają się też ciekawe propozycje współpracy. Na przykład ostatnio dostałem propozycję zainwestowania sześciocyfrowej kwoty, czyli 20 tysięcy złotych, w bank. Unikam takich inwestycji, ponieważ ja osobiście, robiąc to jako firma, nie będę inwestował w wszystko, co popadnie, tylko inwestuję w rzeczy, w których mamy największy lewar. Czyli mamy społeczność, mamy nasze umiejętności biznesowe i możemy z pewnymi tematami zrobić. Więc tak jak zobaczcie, tutaj mamy te tematy w Akademia Inkubator, które się nazywają na przykład Portal dla Prawników, czy Przeglądarka Kursów, czy Content Machine, czy Akademia dla Psychologów. To są rzeczy, gdzie my możemy wnieść wartość i pomóc też naszym wspólnikom, którzy będą z nami otwierać biznes. A jeżeli mówimy o otwieraniu banku, co ja wiem o otwieraniu banku? Nic nie wiem o otwieraniu banku, więc inwestowanie na tym wczesnym etapie wszystkiego nie ma sensu. A jeżeli będziemy inwestować w akcje banku, to znowu ja bardzo słabo znam rynek giełdowy, dlatego też to będziemy robili w Cool Guys Capital i to będzie właśnie Mariusz za to odpowiadał, żeby te pieniądze alokować. Ja będę pozyskiwał, Mariusz będzie alokował, taki jest plan. I to jest właśnie taki problem, z którym w tej chwili walczymy, że szukamy takiego modelu, gdzie moglibyśmy mieć dostęp do wielu inwestycji, w których możemy wnieść coś więcej. I tutaj z pomocą przychodzi też taki Portal, który, jak pewnie wiecie, od początku tego vloga przebieram się do kupowania stron internetowych, natomiast kupowanie tych stron, szczególnie na rynku zagranicznym, nie jest dokładnie zgodne z moją praktyką. Ja działam w większości na rynku polskim. Żeby mieć dostęp do tego typu stron, które mogę załóżmy kupić, albo jakichś innych produktów online, które mogę kupić i które mogę dołożyć do swojego portfolio, no niestety muszę mieć do nich dostęp i aktywnie ich poszukiwać, więc wymyśliłem ostatnio, nawet już z paroma osobami rozmawiałem, żeby po prostu zbudować taki mały biznes, który właśnie będzie się opierał na tym, że będę mógł mieć portal, gdzie będą ludzie mogli się ogłaszać ze swoimi stronami internetowymi, ze swoimi blogami, ze swoimi kursami, innymi produktami online, które wiem, że jeżeli ja bym kupił, to wtedy mogę tego typu rzeczy wynieść na kolejny poziom, czyli dodać marketingu, dodać lepsze sposoby monetyzacji i dotrzeć do większej ilości klientów, ale też inne osoby, które będą tym zainteresowane, będą mogły to kupować. Więc plan jest taki, żeby coś a la Empire Flippers oraz takiego jak tutaj Swapped zrobić na rynku polskim w prostej wersji. Na początku pewnie tak jak ja zazwyczaj działam, czyli Google Sheets, a dopiero potem rozwijanie, bo pojawia się bardzo dużo propozycji biznesowych, zróbmy coś razem, natomiast to rozwiązuje problem budowania biznesu. Natomiast jeśli chodzi o kwestię inwestycji, żeby móc inwestować duże pieniądze, trzeba mieć za sobą pewnego rodzaju mechanizmy, które pozwalają te duże pieniądze wydawać, bo nie ma problemu w tej chwili rzucić właśnie w jakąś firmę 100 tysięcy złotych czy 500 tysięcy złotych, ale co z tego, jak ja nie wiem, jak ta firma działa, nie wiem, jak się rozwija, nie wiem, w którym kierunku idzie i też nie wiem, czy jej pomogę. Jeżeli już miałbym włożyć w jakąś firmę 500 tysięcy złotych, to chciałbym mieć przynajmniej pewność, że mogę w jakikolwiek sposób wpłynąć na to, w jakim składzie działa zarząd, mieć troszeczkę prawa głosu, przynajmniej w niektórych kwestiach, żeby móc tę firmę kierować na kolejny poziom, bo nie ma problemu wydać 500 tysięcy złotych i nie mieć żadnej kontroli nad tą inwestycją, bo jeżeli już miałbym tak robić, to wybierałbym rynki, gdzie mam płynność. Płynność to znaczy to, że weźmy na przykład waluty. Masz dolary w swojej ręku, idziesz do kantoru, wymieniasz na złotówki. Praktycznie dowolnego dnia możesz to zrobić. Jeżeli kupujemy firmę albo mamy udziały w firmie, to może być tak, jeżeli sobie źle to ułożymy, że my z tej firmy nigdy nie odzyskamy pieniędzy. Nie możemy nawet sprzedać tych udziałów, nie możemy wymienić tych udziałów, nie możemy nic zrobić. I to jest ten problem, że bardzo ważne jest to, że przy kupowaniu firmy albo budowaniu firm musimy brać pod uwagę płynność. Inaczej, gdy firma jest na giełdzie już i ma akcje, wtedy możemy akcjami tej firmy handlować, a jeżeli mówimy o prywatnej firmie, nie zawsze jest taka możliwość. Więc znowu, na tym etapie, na którym jestem, nie mogę zainwestować sześciocyfrowej kwoty w jakikolwiek biznes, bo po prostu nie będę miał nad tym jeszcze takiej kontroli, jaką bym chciał.
A też moim zdaniem tego typu biznesy powinny być przeznaczone do inwestycji dla osób, które mają większy kapitał niż ja. Więc z czasem, gdy się nauczę tego procesu z mniejszymi firmami, może pójdziemy w kierunku większych firm albo kupowania większych firm, natomiast to jeszcze nie teraz. Na początku muszę się nauczyć tego procesu. To jest też ważna rzecz wszystkich, że gdy uczymy się inwestycji, o tym też pisałem w ostatnim mailu na blogu 3poziom.pl, to pierwsza rzecz, którą warto zrobić, tak jak na przykład pokażę na przykładzie. Ostatnio jest wielki hype na coś takiego NFT, czyli takie tokeny, które można połączyć z jakąkolwiek grafiką online i tą grafikę online można handlować. Teraz jak widzimy sobie, są różnego rodzaju grafiki, jak na przykład tutaj hashmaski, to jest w ogóle większy projekt i te hashmaski możemy kupować. To są cyfrowe obrazy. Bardzo istotna rzecz. Widzimy tutaj 2762 dolary. Niedrogo jak na tego typu projekt. Ale to, co zrobiłem ja, to żeby po prostu się nauczyć tego procesu, nie muszę na tym zarobić, ale chcę się nauczyć tego, więc założyłem swoje konto, zobaczyłem, jak takie coś mogę kupić i potem ewentualnie jak mogę to sprzedać. Bo to jest ważne, nie ma problemu kupić jakiegoś zasobu na rynku. Na przykład niektórzy kupują, sam też kupiłem jakiś czas temu, zapomniałem o tym, to jest ważne, że ja czasami zapominam o pewnych rzeczach. Jakiś czas temu kupiłem beczki Palikota i beczki Palikota akurat w tym modelu, jakim one są zrobione, można nimi handlować, czyli do beczek i do whisky są przyczepione takie tokeny, które można odsprzedawać ludziom. Tak samo tutaj, te grafiki też można sprzedawać, natomiast musimy się tego nauczyć, bo jeżeli my kiedyś kupimy jakiś produkt, towar z jakiejś super okazji, bo jest dużo osób, które chcą nas naciągać, niestety, niestety na instrumenty finansowe, to potem nie będziemy mogli tego sprzedać. To jest ten problem, więc to, co ja zawsze rekomenduję, jeżeli wchodzimy w jakiś nowy rynek inwestycyjny, to spróbujmy najmniejszym kosztem. Jak tu widzisz u mnie 33 dolary, 16 dolarów, 82 dolary, spróbować kupić coś i potem spróbować to sprzedać i zobaczyć, co się z tym wiąże, ile czasu musimy czekać, ile czasu trwa na przykład sprzedaż funduszu inwestycyjnego, który kupujemy, bo nie zawsze to jest jasne i gdy pierwszy raz to robimy w takim amoku, możemy się zagubić i podjąć złe decyzje, więc mega istotne jest to, żeby po prostu robić to małymi kroczkami. Więc tak wygląda w tej chwili mój status. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zadaj oczywiście, będziemy na tym kanale to dalej rozwijać, natomiast będę Ci informował, jak będziemy bliżej albo dalej, a tym samym baw się dobrze i jak zawsze do zobaczenia jutro. Pa!